Moja historia. Od najwcześniejszych lat wiara w Boga była dla mnie ważna. W wieku licealnym podczas takich wyjazdowych rekolekcji salezjańskich zawierzyłam życie Jezusowi. Jezus wtedy oczyścił i uzdrowił moje relacje z tatą, wobec którego się buntowałam. Niestety, choć bardzo bym chciała, nie zawsze Bóg był na pierwszym miejscu w moim życiu. Samo te, sama też dosyć mało zaglądałam do Biblii, raczej szukałam różnych informacji w książkach, w jakichś vlogach, podcastach. I tak to wszystko nie było na tyle silne, by nie uchroniła mnie przed bardzo takim potężnym kryzysem wiary. Kryzys ten miał wiele wymiarów, stopniowo narastał w związku z kryzysem dotyczącym instytucji Kościoła, ale tak w pełni zaczął się niedługo po tym, jak rozpoczęła się inwazja Rosji na Ukrainę. Miało na to wpływ między innymi to, że modlitwa do Boga wydawała mi się wtedy bezzasadna. Myślałam, że skoro modlitwy o to, żeby ta wojna nie wybuchła, nic nie, da, nie dawają, to modlitwy o pokój w tym momencie też nic nie mają znaczenia. Tak więc wojna z całym ogromem krzywd na tyle mnie mm, przytłoczyła, że nie byłam już, mm, em, nie byłam już w stanie modlić się wcale. I bardziej skupiałam się na realnej pomocy, której widziałam realne, realny wymiar, realne skutki. Zbiegło się to również z zawodem wobec instytucji Kościoła, postawy duchownych czy wiernych wobec tematów dla mnie ważnych, szczególnie postawy wobec różnych grup społecznych, w tym uchodźców i dzielenie na lepszych i gorszych uchodźców. Uderzał mnie właśnie taki rozdźwięk między postawą duchownych, wiernych, a tym, jak działają, reagują osoby niezwiązane z Kościołem, z Kościołem, który znałam, jak działają również ateiści, jak wiele zasobów, czasu poświęcają właśnie tym najbardziej pomijanym, zapomnianych przez innych. I wtedy właśnie wróciły też do mnie takie słowa: po owocach ich poznacie. Jeszcze innym powodem tego kryzysu było to, że nie czułam się w pełni wiarygodna w przekazywaniu zasad religijnych, obyczajowości moim dzieciom. Nie było to we mnie takie silne, logiczne i coraz więcej rzeczy poddawałam wtedy w wątpliwość. I tak po bardzo trudnych dla mnie miesiącach, takich pełnych duchowych rozterek, niepokoju, analizy tego, co dla mnie ważne w wierze, analizy różnych denominacji chrześcijańskich, różnych rozmowach, również przesłuchiwaniu różnych podcastów, również osób, które odeszły z kościoła, ale też z drugiej strony różnych pastorów na tematy dla mnie kontrowersyjne. Również po wysłuchaniu świadectw z naszej wspólnoty. Tak więc zdecydowałam się przyjść tutaj na nabożeństwo, tu na Swojczycką. Po nim zdecydowałam się przyjść na biblijną grupę kobiet i dołączyć do niej. I myślę, że Bóg właśnie i poprzez Beatę, Patrycję, Agnieszkę, pani Halinkę, Sylwię, dzięki wspólnej modlitwie, wspólnym studiowaniu słowa, dzięki rozmowom, jak również dzięki niedzielnym rozważaniom, samodzielnym czytaniu Biblii, Bóg dał mi pełniejsze zrozumienie Ewangelii. Zmiana mojej perspektywy, wyjście z tego kryzysu wiary. Był to też taki proces, który miał kilka takich etapów. Zaczął się od takiej pewności, że Biblia to prawdziwe słowo od Boga, wiarygodne, jedyne, jakie dostaliśmy. I skoro tak, to jedynie tam powinnam szukać prawdy, odpowiedzi Boga, droga, drogi, jaką powinnam podążać. Dlatego też to, co budziło we mnie wątpliwości, w pierwszej kolejności próbowałam i nadal próbuję weryfikować w Biblii. Odkrywając ją na nowo, dostrzegłam, jak Jezus patrzy na każdego z nas z miłością, jak przyszedł skruszyć nasze kamienne serca, pokazuje nam, jak kochać innych i przyszedł, aby wykupić nas od kary za nasze grzechy. Zrozumiałam, że Jego ofiara jest doskonała i wykonała się już w pełni, ale jest to dla nas dar. I jeśli go świadomie odrzucimy i chcemy polegać tylko na nas samych, to nie możemy liczyć na zbawienie. Bóg otworzył mi też oczy na to, że Jezus jest jedyną drogą, która do Niego prowadzi, do Boga. I choćby nie wiadomo, jak byśmy dobre rzeczy robili, to i tak jesteśmy grzesznikami i grzech oddziela nas od Boga.
Nie jestem czystą miłością wobec innych, mam swoją egoistyczną naturę, zawodzę i jako żona, i matka, i przyjaciółka. Wciąż trudno mi się przyznawać do błędu i usprawiedliwiam swoje wady. I poza tym wiem, że jestem w stanie przewidzieć też, jak zachowałabym się w jakiejś ekstremalnej sytuacji, w różnych warunkach, dopóki się w nich nie znajdę. I nie mam pewności, czy mój egoizm by nie wygrał. Tylko Jezus i zaufanie Mu może wybawić od kary za grzechy, nie bycie dobrym człowiekiem, robienie dobrych rzeczy i słuchanie swojego sumienia. Wcześniej też z jednej strony myślę, że żyłam w przeświadczeniu, że Jezus jest moim Panem, za wszystko byłam Mu bardzo wdzięczna i też pogodzona z tym, że, że w każdym momencie może odebrać mi to, co mi dał. Niczym sobie też nie zasłużyłam na życie, jakie mam. Ale to, że Jezus jest moim jedynym Zbawicielem, myślę, że to właśnie nie rozumiałam w pełni wcześniej. Teraz zmieniła się również moja modlitwa. Moim pierwszym takim pragnieniem jest pragnienie, by moi bliscy zaufali Jezusowi i byśmy wspólnie znaleźli się w Królestwie Bożym. Co jeszcze się zmieniło? Mm, ogólnie to bardzo emocjonalnie podchodzę do różnych kwestii związanych z niesprawiedliwością na świecie, różnym ksenofobicznym traktowaniu jakichś narodowości, grup społecznych. I to też sprawiło, że patrzyłam na Kościół przez pryzmat ludzi do nich należących, ich postaw wobec różnych kwestii, czy nawet obojętności. Ale teraz już wiem, że nawet jakbym kiedyś zawiodła się pod jakimś względem na ludziach, to to nie definiuje tego, jak, jaki jest Bóg i jakie przesłanie ma Jego słowo. Każdy też w inny sposób służy, każdy ma inną wrażliwość i to jest okej. Dla mnie najważniejsze jest, w jaki sposób ludzie kochają Jezusa i chcą swoje egoizmy, chcą wyrzekać się swoich egoizmów dla innych. Tak więc myślę, że już na kwestię mojej wiary nie mają już wpływu nieidealni ludzie, bo to nie w ludziach i w ich postawach szukam oparcia i wiarygodności w tego, w co wierzę. Jednocześnie jestem bardzo wdzięczna Bogu za to, jakich ludzi postawił przede mną tutaj. Już podsumowując, teraz mam taką nieodpartą potrzebę poznawania Boga, Jezusa przez Jego Słowo. Ono jest dla mnie najważniejsze, nie tradycja czy nauka, która, której, nauka, której potwierdzenia nie mogę znaleźć w Biblii. Wiem też, że do Biblii trzeba podchodzić z modlitwą i pokorą, której często nadal mi brakuje.
Wrócił też do mnie wewnętrzny pokój, taka wewnętrzna spójność i miłość do Jezusa. Mm. Jeszcze bardzo dużo przede mną, jeśli chodzi o poznanie Jego słowa, ale jeszcze więcej, o, mm, abym odważnie, bez zastanawiania się o, o tym, co pomyślą o mnie inni, mówiła o Nim. A co najważniejsze dla mnie, to znalezienie sposobu, mm, jak najlepiej Mu służyć i innym, by mój wzrost duchowy dawał prawdziwe owoce i korzyści dla innych. Dziękuję.
Marzeno, yy, powiedziałaś swoje świadectwo, ale tak jak wspomniałem, zapytam się jeszcze, czy wierzysz, że wszyscy ludzie zgrzeszyli i brak im chwały Bożej i są usprawiedliwieni darmo w Chrystusie Jezusie. I to jest Boży dar dla ciebie.
Tak, wierzę.
Marzeno, ponieważ publicznie wyznałaś przed chwilą swoją wiarę w Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, ja ciebie teraz chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Chwalcie Pana ze mną dziś, wysławiajmy wspólnie Jego.